Neurojoga.
Zacznij w pozycji stojącej na środku maty. Bujaj się z prawej nogi na lewą. Pokręć trochę ciałem, ręce swobodnie zwisają. Szukasz takiej miękkości w tym ruchu. Ramiona opadają do dołu. Uwaga płynie do oddechu. Oczy mogą być zamknięte. I pobujaj się tak chwilę. Poczuj miękkość. Poczuj, że do twojego ciała zaczyna napływać energia gotowości na ćwiczenia. Nawet jeśli było ci bardzo trudno wejść dzisiaj na matę, to właśnie udało ci się wejść. To jest sukces. Stoisz na środku, bujasz się z boku na bok i zaraz poczujesz, jak napływa energia z asan. Zatrzymaj się i teraz poszukamy stabilizacji w ciele. Nogi są na szerokość bioder, brzuch i pośladki są aktywne i na wdechu wbijamy się do góry. Unoszą się ręce, odrywają się pięty. Wydech, odkładasz pięty, opuszczasz ręce. Wdech do góry. Wydech 2. Wdech do góry, wzbijasz się na palce. Wydech 3. Wdech. Wydech 4. Wdech. Wydech 5. Wdech. Zatrzymaj się na palcach, utrzymaj przez moment tą aktywną, wydłużoną sylwetkę. Wzrok jest skierowany w jeden punkt przed sobą. Czujesz swój oddech i czujesz balansujące ciało.
I wydech, luz, odkładasz pięty. Poszerzasz rozkrok. Najpierw stopy są skierowane krawędziami do siebie, po czym rozsuwasz je na 40 stopni na zewnątrz i na wydechu schodzi Twoja miednica do dołu. Kolana otwierasz na zewnątrz i jesteś w pozycji bogini. Zwróć uwagę, żeby nie wypychać pośladków do tyłu, tylko żeby utrzymywać kręgosłup w linii. I zaczynamy. Wejście do góry, wdech, prostujesz nogi. Wydech. Raz. Wdech. Wydech. Dwa. Wdech. Wydech. Trzy. Wdech. Wydech. Cztery. Wdech. Wydech. 5. Wdech. Wydech. 6. I zatrzymujesz się. Trzymasz pozycję bogini. Czujesz mocne nogi, mocny brzuch, spokojny oddech. I wdech do góry, luz. Nogi znowu wracają na szerokość bioder. I teraz będziemy wykonywać skłon z bioder. Jeżeli czujesz tu dużą sztywność, możesz to robić na ugiętych nogach. Ważne, żeby skłon był z bioder. Żeby sobie pomóc, patrz do przodu. Wdech. Wydech, skłaniamy się, wzrok cały czas przed siebie. Wdech do góry. Wydech.
Wdech. Wydech 3. Wdech. Wydech 4. Wdech. Wydech 5. Wdech. Wydech 6. Puść tułów, puść ręce i zawiśnij. Odłóż dłonie, poszerz rozkrok, stopy znowu na 45 stopni i schodzimy do malasany, taki jogiński przykuc. I teraz będziemy robić przysiady. Wdech, wchodzimy do góry. Wydech do przysiadu raz. Wdech. Wydech 2. Wdech. Wydech 3. Wdech. Wydech 4. Wdech. Wydech 5. Wdech. Wydech 6. Teraz złóż dłonie do namaste. Kolana rozpychają, łokcie rozpychają kolana na boki i zostajemy w asanie. Poczuj swoje ciało, poczuj swój oddech.
Odkładamy teraz kolana do pozycji żaby, czyli kolana jak najszerzej. Kolano, pięta są w jednej linii, stopa do krawędzi maty. Kręgosłup neutralny, nie jest ani puszczony, ani wypchnięty, w pozycji neutralnej. Wdech, wysuwasz pośladki do przodu. Wydech do tyłu. Wdech, wydech 2. Wdech, wydech 3. Wdech, wydech 4. Wdech, wydech 5. Wdech, wydech 6. Zostają pośladki jak najniżej. Schodzimy na przedramiona. Wzrok delikatnie przed siebie i zostajemy tu na 30 sekund. I wchodzimy do góry, do klęku podpartego i znowu poszukiwanie miękkości. Krowa, kot, wdech, wydech, koci grzbiet. Wdech, wydech. Poruszaj w każdym kierunku. Tutaj taki bardziej swobodny ruch. Do przodu, do tyłu, na boki. Poczuj swój kręgosłup i przebujaj się tak, żeby poczuć w nim miękkość.
Teraz zatrzymaj się, napręż brzuch, zaktywuj go. Ręce są pod ramionami, kolana pod biodrami, stopy na grzbietach lub podwinięte i odrywasz kolana do góry i wzmacnianie, też bardzo ważne. Zostaniemy tu 30 sekund z kolanami do góry. Trzymaj, czujesz, jak twój brzuch pracuje, aktywuje się. Trzymaj, trzymaj. <laughs> Głęboki oddech i czujesz swoją siłę. I odkładasz kolana, poszerzasz je, duże paluchy razem, pośladki wędrują do kolan i odkładasz się do pozycji dziecka, też na 30 sekund przyjemnego relaksu. Miękkość i rozluźnienie. I zacznij, odpychając się dłońmi, wchodzić do siadu. Przeciągnij się, poczuj tą przestrzeń i spokój w ciele. Odpychając się, wróć do pozycji stojącej i masz już w sobie gotowość do dalszego działania. Do zobaczenia!